W poprzednim odcinku serialu Assassin's Creed Unity uciekliśmy z wyrwy, która się otworzyła do czasów troszeczkę przyszłych niż te, które obecnie jesteśmy. Zobaczyliśmy tam również Statuę Wolności, która miała popłynąć do Stanów Zjednoczonych, ale była w właściwym czasie. Później wkroczyliśmy w kolejną wyrwę czasową, by ocalić innego asasyna od śmierci. Dzisiaj zajmiemy się tajemniczym morderstwem, które było tutaj. Jakie to morderstwo i czy nasz kochany Arno je rozwiąże, dowiecie się w tym odcinku. Okej, ja jestem Tosirko, a to jest Assassin's Creed Unity. Po tym małym wstępie możemy zaczynać. Nie będę gonił tamtego złodzieja, chociaż widzę, że tam biegnie, ale to nic. Tych misji takich łapanie złodzieja i tego jest naprawdę tutaj sporo. Zwłoki. Dom Terragona. Ciało Paula Terragona nosi wyraźne ślady przemocy. Zwłoki są posiniaczone, ramiona i nogi połamane. No, jakiś brutalny mord. Być może chcieli się coś od niego dowiedzieć. Zabawmy się więc w detektywa. No okej, tu mamy te zwłoki posiniaczone. Mamy tu jakąś kobiecinę. Porozmawiajmy z nią.
ムッシュ、どうしましょう。一体誰がこんなことを。彼に敵なんて一人もいなかったのに。分かってるのは彼が新聞の記事にとても憤慨していたことくらいよ。
Jakiś artykuł się ukazał w gazecie, tak?
ムッ シュ、どうしましょう。一体誰がこんなことを。
Myślę, że ona tego nie zrobiła. No, byłoby to dosyć za proste, gdyby już tutaj ją oskarżać o to. O, tu jakaś gazetka chyba leży. Drogi Terragonie, coraz częściej mam wrażenie, że jestem obserwowany. Nie wątpię, że to przez nieostrożne ujawnienie naszych prawdziwych personaliów w tym głupim wywiadzie, którego udzielił BG. Co za bezmyślny kretyn, pewnie mu się zdawało, że nikt już nie pamięta. Pilnuj się, stary druhu, twój przyjaciel Adi Prasi Rundes Charones 19. Tak czytanie tego po francusku to na pewno najlepsze rozwiązanie. Coś mamy jeszcze tutaj.
Na drzwiach wymalowano krwiową rzymską cyferkę 2. Czyżby był drugą ofiarą? Albo ma być druga ofiara? Zobaczmy, co jest na górze. Mamy tu... Wow. Coś dużego. Narzędzia tortur. Chyba torturowali go własnymi narzędziami. Dziwne, że koleś trzymał jakieś narzędzia tortur w domu. No, okej, spoko. Co tutaj mamy? 4 zdania zostały przekreślone. Bóg wie, kto jest zły, Bóg wie, kto narzuca się w grzechu. Nurza się w grzechu. Nieszczęście spadnie na każdego, kto ośmieli się nas potępić. Niech będzie powszechnie wiadomym, że wszyscy, którzy się nam sprzeciwili oraz ich potomkowie ucierpią z ręki Boga. Jakub de Molay. Mamy kolejne narzędzia tortur. Okej. Jeszcze coś tu żółtego widziałem. Tu jest. A, było. No, włączyła mi się baza danych. Nowa lokalizacja. Okej, będziemy musieli się tam udać. Gazeta to jest pewnie ta informacja, którą tam udzieli. Trzeba to przeczytać, ale ja to jednak oleję. Może nie będzie to miało wielkiego znaczenia na znalezienie sprawcy tego mordu. Okej, tu są narzędzia tortur jeszcze. I chyba nie ma tu nic takiego, co mogłoby mi powiedzieć, kto ten mord popełnił. Nie sądzę, by to była ta kobiecina na dole, więc ją zostawmy póki co. Lecimy do tego drugiego domku. Na szczęście jest bardzo blisko. Wystarczy znaleźć teraz wejście. Ale najpierw powalmy złodzieja. Skoro tak pięknie tutaj na nas czeka. <laughs> Nawet nie uciekał. To było piękne. I tak w oto prosty sposób zarobiliśmy kolejne grosze. Zobaczmy, czy mamy tutaj coś ciekawego. Mamy jakieś zielone ludziki, które chodzą po ulicy.
O! Coś na górze można zobaczyć. O, jakieś drugie ciało tam jest. Dobra. Wydaje mi się, że z przodu było jakieś takie wejście. Na górę. Okej. To ciało leży tu. Podobnie jak w przypadku poprzedniej ofiary, to ciało też pokrywają głębokie rany. Martwa ręka ściska naszyjnik w kształcie klucza. Klucza? Mam jeden z 4 tropów. O, to dobrze wiedzieć, że są 4 tropy. Może znajdę kolejne. Nie podoba mi się to, że pokazują się te wpisy takie. Okej. Kolekcja średniowiecznych tortur. Dobra. To jest kolejny trop. Czy będzie tu jeszcze jakiś jeden trop? Z pewnością gdzieś coś musi być. No ale ja tu już nic takiego pomocnego nie widzę. Spróbujmy jeszcze interakcję z tym. Nie, nie da się? Myślałem, że mogę mu jakieś zabrać ten naszyjnik. Tutaj nigdzie się chyba wejść nie da. Myślałem, że gdzieś tam jakoś wejdę. Jeszcze coś znajdę, ale widzę, że nie. Zobaczmy, czy nie ma czegoś tutaj. Nope. Na dole? Mam 3 z 4 tropów. Rzućmy okiem na mapę, czy jest jeszcze coś podświetlone. Jak najbardziej. Podświetlone jest to miejsce, więc udajmy się w tamtą stronę. To jest chyba ostatni dom, który muszę zwiedzić.
Może tam uzyskam ostateczne informacje na temat, kto mógłby zabić. Gdzie ty z tym krzyżem lecisz? Ciekawe, czy ukradł go z katedry Notre Dame, czy co? Okej, jesteśmy na miejscu. Ale trzeba zabić jednego głupiego przestępcę. Bardzo mi się podobają te egzekucje. Jak się nie spodziewają, bo nie widać tego kompletnie, że ktoś tam podchodzi i to łatwo idzie. O, tu są kolejne narzędzia tortur. Co oni ludzi torturowali, czy co? Aha, przyszedł gość za mną, <laughs> żeby mi podziękować, spoko.
女に殺されそうになった。傷を負わせたけど逃げられたんだ。
Kobieta?
その女は家宝の短剣を盗もうとしたんだ。奪い返して刺してやったが、俺は 彼女と 来た。
Tam była kobieta, czyżby to było takie proste? A, on tu stał, więc to nie mógł być on. Może to tamta babka chciała wszystkich zabić.
その女はここから逃げていった。血痕がある。
Tam jeszcze coś jest na dole. Zejdźmy za nim. Zobaczymy, co on tam nam chce pokazać. No tak, jest ręka. A tu mamy jakiś punkt. Przy okazji złapałem kolejnego złodzieja. O, tu są ślady. Okej. Dobra. Będziemy po sznurku do celu iść. O, spoko. Podoba mi się taka rozgrywka i takie śledztwo. Tylko martwi mnie te ci niebiescy i zieloni za mną. O, tutaj jest. No, raczej nie przeszła górą, skoro była ranna.
No to zajrzyjmy do tego domku. Jest ta kobieta.
彼らは祖先の栄光を誇ってるのよ。拷問者たちのね。
Oskarżmy ją.
彼らは祖先の栄光を誇ってるのよ。
Może to nie ona.
拷問者たちのね。テンプル騎士団は連中の祖先にひどい仕打ちを受けた。
Okej! To była ona.
死んで当たり前だわ。
Brawo! Rozwiązaliśmy zagadkę.
私をここに入れるなんて祖先の間違いを正して た だけよ。
I w taki oto sposób możemy rozwiązywać dodatkowe zagadki, które są gdzieś tutaj w mieście. A tu śpi taki strażnik, któremu się nikt nie chce, komendant policji.
どんなバカでも今回のは解決できたろう。まあいい、武器を持っていけ。
Za zrobienie czegoś takiego daje nam trochę kasy i broń.
事件に怪しい奴が絡んでるようだね。
Jest to bardzo fajne urozmaicenie całej tej rozgrywki, ponieważ możemy zawsze jakieś tam dodatkowe pieniążki zarobić, czy pobawić w takiego detektywa, nawet bez zabijania kogokolwiek.
証拠をたどればそこに着くはずだ。事件に怪しい奴 が絡んでるようだね。
I naprawdę to jest fajne. Tutaj nam więzień ma coś do powiedzenia.
いつか俺もおしゃれな晩餐会に招待されてみたいもんだ。ワイングラスとかいろいろあるような。でもマレで開かれるパーティーはあんまり面白くないらしい。入れるかどうか試してみるといい。場所はサンジェルベとかって名前の古い教会の近くだ。上質な革が欲しいならピエーブルの革なめし工場に行くといい。彼らの化学薬品に使われてる秘密の 材料を知ったらちょっ と驚くかもね。
Okej, nie daje nam żadnych zadań, tylko takie jakieś tipy, gdzie możemy się zabawić albo coś dobrego kupić.
証拠をたどればそこに着くはずだ。
No tak, wyszedłem i zaczęło padać. Przejdźmy się jeszcze tutaj kawałek dalej, ponieważ jest coś, co chciałbym zebrać. Rozwiązaliśmy oczywiście zagadkę tajemniczego morderstwa. Zawsze mam jakiś drobny problem ze zlokalizowaniem tego cholerstwa wszystkiego. Tam jest skrzynia, ale jest zabezpieczona na czerwono, więc nawet jej zbierał nie będę. Poszukam tej rzeczy, która gdzieś tu powinna być. Tylko kartki.
Tylko staję w miejscu, w którym powinna być, a jej nie widziałem, więc trochę to dziwne. Chyba że trzeba wejść na wieżę i zaskoczyć. A to jest możliwe. Zobaczmy, czy w ogóle da się zaskoczyć w tą stronę. Nie, nie da się. W tą stronę nie... Jednak się da... Okej, jednak da się zaskoczyć i da się w tej grze zabić, choć jest to bardzo trudne. W poprzednim odcinku planowałem pokazać wam możliwość czytania gazet. Tutaj akurat nie mamy gazety, mamy jakieś zadanie kolejne. Mógłbym akceptować i śledzić, ale to jest znowu ten wyższy poziom trudności, dlatego sobie to oszczędzę. A tu piękna rozróba się nam szykuje. Nie toleruję tutaj żadnej walki. Zwłaszcza że mieszkańcy się w to mieszają. Jak ta kobieta. A oni są najważniejsi i trzeba ich chronić. Okej, rzućmy okiem jeszcze na mapę, która jest naprawdę spora i dużo już tutaj podkrywałem takich różnych rzeczy. Zobaczmy, czy znajdziemy jeszcze jakieś zagadkę do rozwiązania tutaj na tej wysepce. Ale jakoś niespecjalnie widzę, by coś takiego tutaj jeszcze gdzieś miało być. A więc obieramy kierunek na moją bazę. Tam jest szybka podróż. Okej, skorzystajmy z niej. Okej. I tutaj powinny być gdzieś moje questy, które mogę wykonać. I zaczniemy sobie takie zadanie. Ukradnij list. Okej. Zadanie wydaje się być proste. Wydaje się być proste, ponieważ nigdy takim nie jest.
A do tego jeszcze kilku przestępców. No i kolejna miejska rozruba. Wybaczcie, strażnicy miejscy, ale musiałem się was pozbyć. Biegniemy po ten list. Nie wiem, co to za list, nie wiem, o co tu chodzi, ale mam nadzieję, że jak go ukradnę, to się wszystkiego dowiem. Trochę za dużo tłumu i ciężko przebiec. Okej. Podoba mi się to, że to jest na takim dość zamkniętym obszarze. Chodź tu, chodź. Jak wyjdziesz, to cię załatwię, koleś. Okej, dobranoc panom. No dobra. Padamy chyba na imprezę. To jest najlepsza taktyka. Pytanie, kto ma ten list? Ty mi będziesz przeszkadzał. O, już wiem, kto ma list. Okej. Trzeba zgubić teraz tylko pościg. Albo złapać tego gościa i go zabić. Kto widział, gdzie on jest? Gdzieś tu był. O, to ten. O, to sprawa się szybko wyjaśni. Wystarczy teraz tylko go przeszukać po zabójstwie tych kolesi. Spadaj, ja chcę tylko tego gościa. Czyżby to było na tyle? Ukraść list i dziękuję? Chroń cywilów!
Jak najbardziej. Cywile są pod moją opieką, nic im się nie stanie. <laughs> Tak, a strażnicy sobie tutaj stali. Bardzo fajnie. Zobaczyli, że zabijam gościa, ale nawet nie ruszyli. No, już widzą, że lepiej ze mną nie zaczynać. Co my tu mamy? Myślę, że warto to sprawdzić. O. Co gościu masz? Kult Bafometa.
バフォメット教団に加わりたいなら、ノートルダム大聖堂から2つの聖杯を盗み、私のところへ持ってくるのです。
Uuu, to będzie piękne zadanie. Ukraść dwa kielichy z katedry Notre Dame. Mam nadzieję, że będę mógł potem tego gościa aresztować za to, że kazał mi ukraść coś z tej katedry, no ale okej. Wykonajmy to zadanie. Dowiedzmy się, o co w tej intrydze tak naprawdę chodzi. Wow, sorry panowie. No, co wy chcecie? Oni byli chorzy. Upadli. Mieli się zamienić w zombie, musiałem ich zabić. Inaczej by zabili was. Ale i tak was zabiłem. Bo się zbulwersowaliście. Okej, alarmik wyłączony, możemy wejść spokojnie do środka. Niestety kradzież tych kielichów nie będzie prostą sprawą, ponieważ to są strażnicy. Piękny unik. Naprawdę, to było piękne takie zabójstwo i unik w jednym czasie, choć nie wiem, czy zadziałał perfekcyjnie, ale ja jestem z tego zadowolony. Bardzo przepraszam za to, co muszę tu zrobić, ale i tak zabezcześciliście troszeczkę tą katedrę. No, chociaż dla uchodźców to spoko. Nie chcecie mnie przepuścić? Ja tak ładnie proszę. Już nie będę prosił.
A skoro jestem w katedrze Notre Dame, to coś wam pokażę. Co my tutaj mamy? Jakieś pióra. Okej. O, mamy kurki. Spoko. Kury w katedrze. A to takie czasy, że wszyscy musieli tam się chować, ale raczej bym się spodziewał, że tam mieszkańcy się schowają i będą po prostu mieć taką ochronę, a nie, że będą tam jeszcze kozy trzymać. Choć może idą święta Bożego Narodzenia, to na święta sobie już na szopkę przyprowadzili. Wszystko jest możliwe. Szkoda, że tu nie ma jakiegoś drugiego wyjścia, tu, o, na przykład tutaj. Ja bym krócej. Halo? Spokój, ludzie. Do widzenia. Miłej zabawy. I wracamy do naszego tajemniczego zleceniodawcy. Aha, okej. Nie można się spokojnie ruszyć nawet ulicą, bo zaraz się pojawia powal złodzieja, zabij złodzieja, zabij przestępców, uratuj cywili, chroń kogoś, przepędź kogoś. Bo tych questów tutaj takich jest naprawdę całe multum. I to jest bardzo fajne. I to też. Kolega mu pada, ten idzie dalej. A nie, wrócił się. Dzień dobry, co się stało z pana kolegą? O, widzę, że pan też zasłabł. Jakaś choroba strażników tutaj się szerzy i padają jak muchy co chwilę. Ale cóż, to nie mój problem. No to wchodźmy do środka. Pomówimy z naszym kochanym, tajemniczym zleceniodawcą. Czym się zakończy ta cała sprawa z kradzieżą dwóch kielichów z katedry Notre Dame, dowiecie się w następnym odcinku. Stay tuned. Chyba zepsułem. Pozdrawiam, cześć, papa.